Dawaj teraz po tej wodzie boczkiem, Daniel. <laughs> Wiem, się wypieprzysz w mokre. <laughs> Tam na trzech kółkach, kurwa, wszędzie. I powiedz, że nie ma frajdy na trzysetce, nie?
Jest,
No.
i jak to się źle nim o nie wypowiada, to nie wolno.
Co, co, co po lewej?
Ale dziewczyny były.
A, dziewczynki. No to, to właśnie, dobrze słyszałem.
Jak już którym my jedziemy?
A, no właśnie, bo ty nie wiesz chyba, którędy jechać, to nie wiem.
Ja tutaj wyjadę. To w dół zjedziemy.
O, dziewczynki.
To, a to
Ale ja nie chcę nic mówić, to one miały wodę, to tak, tak mają takie dziewczynki, wiecie. Tędy jeździliśmy kiedyś, kurde.
No właśnie, taka górka, nie?
Coś mi się wydaje, że właśnie nie bardzo. Tutaj skręcamy sobie w prawo. <laughs>
Patrz, cewką, cewką tutaj pierwszy raz nie podjechałem. Pierwszy raz, kilka razy nie podjechałem.
No, no, a tym pierdziochem.
Ale ty, między drzewami to jest super.
<laughs> No. Widziałem właśnie, jak ty tam, wiesz, fruwasz między drzewami. Poza tym, że Daniel się zaraz z górki spierdzieli.
Tylko wniesie.
<laughs> Teraz tutaj się spierdzielę stąd. No, ale widać, że się ześlizguje cały. No i dawaj. Jebaniutki.
Jestem w szoku.
No, <laughs> jebaniutkie, no.
No C F-kami tu ledwo podjeżdżali.
No. To ten.
Tutaj byś poszedł w kolejnach, nie, Daniel?
Tak.
Już myślałem, że pójdziesz po nich.
Jeszcze nie. Jeszcze widziałem trochę.
<laughs> Daniel by, wiesz, znowu się do modlitwy złożył, nie? I <laughs> wstał, by otrzepał się, pojechał dalej. <laughs> Fakt, że trochę, wiesz, jakiś tam jeżyn w pysku, nieważne. <laughs>
O, jaka kałuża.
Oj, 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 kałuża, kałuża. Ojeju, ojeju, jak my przejedziemy przez tą kałużę.
Trzymaj się, miłość.
O, jest kałuża faktycznie. <laughs> Aha! Z prawej strony jest głębsza. <laughs> Yeah!
Chodźcie mnie.
Łocie pierun. Łocie pierun. Kałuża.
Wąziutki to boczkiem.
O, o chuj. <laughs> Czekaj, kurwa, muszę sobie usiąść na tę stronę. <laughs> Wow. Wow.
I chodźcie pierdol, no.
Wow. Czekaj.
No i tak jak mówiłem, ja wąziutki to sobie boczkiem przyjechałem.
Co? Dokładnie, ja tutaj muszę właśnie <laughs> położyć się na boczku.
O dużo nie brakowało.
A tam. Chociaż zrobiłem błąd, że wyciągnąłem nogę na zewnątrz, nie?
Wjechałem, nie?
No to nie wjeżdżaj. <laughs> Kurwa. Szatanie! Ty chcesz drugi raz dzisiaj leżeć?
O, pewnie, pewnie, pewnie. A co tam jest dalej?
<laughs>
Dro droga na górze?
Nie, tam do góry nie wjeżdżamy, to on tutaj świruje. <laughs> Wiedziesz, czy musisz z niego schodzić? <laughs>
Zjadę, kurwa, to ja nie zjadę do chuja pana.
No, tylko wiesz, spokojnie, spokojnie. Misiu, spokojnie, bez nerwów, bez wrzucania klaksonu, okej?
<laughs> Ty klakson coś, kurwa, tutaj alarmuje mnie, czy co?
<laughs> No chyba tak, alarmuję. Ostatnio też jak nacisnąłeś klakson, to się wypierdoliłeś. <laughs> Więc ostrożnie, Daniel. Pamiętaj, dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów szerokości.
Ty, no i też uważaj, bo on jak nurkujesz przodem, to on koziołka może zrobić. Ja on mnie podniósł ostatnio.
A?
Patrz, jaki świrek.
Przodem, przodem nurkujesz, to możesz normalnie koziołka do przodu.
Daniel, nasz chojrak dzisiejszy.
No on kusi, kusi do wariowania.
No.
Pewno, że tak, bo taki człowiek.
Ale Daniel, tutaj chyba, poczekaj, tu trzeba chyba skręcić, za daleko pojechałeś.
Tak, w lewo. Dobra, już jadę.
Też czekamy na ciebie. Hał, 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 hał. Cześć ty kurwa, lasem objeżdżasz? <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Ja ci już tego Kymco chyba nie dam, bo ono szaleju się najadłeś przez nie. Szaleju, panie.
Gdzie kurwa jesteś?
Po twojej lewicy.
Gdzie ta droga jest? Gdzie ta droga jest?
Znaczy nie. Tutaj. <laughs> No szaleju się najadł, no. Uważaj, bo tutaj ta woda taka. No przerzuć ciało. <laughs>